Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Cywilizacji pięć. Słuchajcie, kontynuujemy grę Portugalią. No i tak słuchajcie, cóż to ostatnio żeśmy działali. Słuchajcie, ostatnio zakończyliśmy wojnę, nie tak dawno temu, z Austrią oraz z Polską. No i jeszcze tutaj z Mongolią na północy. No niestety nadal nasze dwa miasta są okupowane przez Mongolię, ale na razie to nie jest najważniejszy nasz kierunek. Na razie, słuchajcie, musimy się tutaj odkuć, odbić i rozbudować nasze imperium. Rozbudować nasze miasta do tego, żeby w końcu czerpać z nich odpowiednie zyski. No ale do tego wszystkiego trzeba czasu. Dobrze, słuchajcie, kończmy turę, lećmy dalej. Cóż tu ostatnio, co znaczy, cóż tu będziemy teraz działać? Musielibyśmy...
ይህን ሁኔታ አስብበት።
Co ty chcesz ode mnie?
እኔ እንደማምነው ለሁለት
Kamienie szlachetne, nie ma mowy. Bo muszę dbać tutaj o wysoki poziom zadowolenia. Jeśli jest wysoki poziom zadowolenia, to jest wszystko. Jeśli tego nie ma, to nie ma nic. Tak działa cywilizacja pięć. Mm. Tak więc trzeba tutaj o to dbać i na to zwracać uwagę. Obecnie nasi robotnicy tutaj przede wszystkim yy, budują tory kolejowe, aby połączyć nasze miasta. One powinny nam jeszcze zwiększyć zyski. Dobrze. Cóż my tu mamy? No, odkrywamy radio, bardzo ładnie.
Radio połączyło cały kraj. Wszyscy.
Pięknie. Okej, ty ziomek jesteś archeologiem, ruszasz tutaj. Musimy zbadać te miejsca. Ty działasz automatycznie. Ciebie. Gdzie ja tu coś mam? Tu już wydobywamy. Hmm. O, tu jest coś. Pędzisz. Dobra. Teraz tak, tu by ten kuter nam się zrobił. Ok, wieże, wieże radiowe trzeba budować, wieże transmisyjne, bo one nam zwiększą przyrost kultury. A więc tych punktów, które są nam potrzebne do blokowania kolejnych perków ustrój y, społecznych, tak to się nazywa. Mm, dobra, niech no zerknę, jak my tu wyglądamy. Tutaj stadion, dobra, chłodzenie trzeba zrobić. Lećmy dalej. No i będziemy tutaj cały czas pięknie działać.
我的朋
Nie ma mowy żadnych otwartych granic. Moja droga chińska koleżanko. Yy, musiałbym też odbudować tutaj nasze szlaki handlowe.
I tu ogólnie więcej kutrów potrzebujemy. Czy jest takie miejsce, które... O właśnie, to miasto trzeba zająć, bo dzięki niemu będziemy mogli tutaj przepływać przez nie pomiędzy jednym a drugim akwenem. Te morze wewnętrzne, ono jest zamknięte w chwili, na chwilę obecną. A więc trzeba byłoby uderzyć na Mongolię. No, Teresa tutaj szaleje. Trzeba się tej Teresy pozbyć jakoś. Organizacja Narodów Zjednoczonych powstaje zamiast Kongresu Światowego. No dobrze. Co my tu mamy? Coż my tu potrzebujemy? Yy, tu port morski jak najbardziej. Tu możemy sobie zrobić... Nie będzie wiatrak na razie. Wybór gospodarza. Wybierzemy siebie oczywiście. Tak. Lećmy dalej. Ok, ty tutaj dotarłeś. Również do roboty. Tak jest. No raz, raz. O, znowu musiałem coś, na coś wydać nasze punkty wiary. To jest dobry pomysł. Trzeba o tym pamiętać. Wielki kupiec się pojawił. Dobra, panie wielki kupcu. Pan wielki kupiec pojedzie tutaj na pustynię. Um, dobra, tutaj tą wieżę budujemy. Tutaj niech będzie obserwatorium. No i lecimy dalej. Na razie te tury dosyć szybko będą mijać. Zobaczmy sobie. Dobra, mniejsza z tym. dwudziestu trzech obywateli mają w tym. W Wiedniu to jest cholernie dużo. Mówiąc szczerze. Dobra, gdzie ty będziesz teraz płynął? Ja tu głównie z państwami miastami będę handlował. Tak jest. Lecimy dalej.
Ok, co ja tu mogę? Stwórz. Mm, nie, to nie chcę. Chcemy to. Tak jest, ładnie. Dobra. Co tu się dzieje? Ktoś się tu ostrzeliwuje. Czy mi się wydaje, czy... Yy, czy Mongolia ma wojnę z Austrią?
Ik geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen.
Dobra, okej. Oni chcą się zaprzyjaźniać z nami. Bardzo miło. Nowy sojusznik dołącza do Genewy. Ciekawe.
Ni gondej muradno.
Nie, nie dam wam tego, pogódź się z tym, spadaj.
Ich sehe, ihr bewundert mein.
Odrzuć. Przez to, że wam to dawałem, wy się szybciej rozwinęliście się niż ja. Tu jeszcze jest jeden. Ślady przeszłości. Proszę bardzo. Mm, okej. Proszę. O ja, co tutaj? Akwedukt, myślę, że warto zrobić. Okej. Tak jest. No i ładnie, bo nam to boostuje też y, turystykę, a turystyka się przekłada na hajs, nie ukrywajmy. Z tego co kojarzę.
ይህን ሁኔታ አስብበት።
Nie ma mowy. Chociaż nie jest to uwzględnione. Nie ma żadnych wojen na razie. Muszę nadążyć technologicznie i kulturowo za oponentami. Dobrze, co my tu możemy? Na razie zróbmy sobie świątynię. I teraz tak. Rozejrzyjmy się, czy ja gdzieś coś jeszcze mogę zbudować za tą wiarę, to pagody, które chciałem mieć. Dobra, nic z tego. Okej, chyba mamy full. W związku z tym... Dobra, muszę pomyśleć. Jakiś cud by się przydało zrobić. Chociaż zaraz będziemy znowu budować stadiony.
Na ciutkę roboty to tu jestem. Ale ładnie hajs rośnie, to mi się podoba. Chociaż moglibyśmy, kurde, w końcu ponaprawiać te parę miejsc, które jest jeszcze poniszczonych po ostatnich tutaj buntach i najazdach barbarzyńców i, kurde, wojnach. Kurde, Maria Teresa ukończyła Pentagon. Ona jest przerąbana. Za bardzo dałem się jej, kurde, rozwinąć i będzie z nią problem. Ja tak czuję. No, lecimy dalej. Nie ma, nie ma, nie ma chwili do stracenia. Tak jest. Tyle rzeczy chcesz mi dać za te kamienie?
我 的朋友，
Odrzuć, nie. Mamy, wszystko mamy na razie. Niczego nam jakoś nie mocno nie brakuje. Mam wystarczająco dużo węgla, żeby we wszystkich moich miastach zbudować fabryki. Polska potępia Holandię. Okej. No, lecimy, lecimy, lecimy.
I stałem bezdomny pośród tysiąca domów.
Dobra, tam. Pięknie. Mm, Okej, aha, i tak nie mogę tutaj za bardzo zbudować mm, żadnego cudu. Przynajmniej w tym mieście nie. Dobra, co ja bym tu potrzebował? Może ten stadion? Albo hotel. Hotel szybko się zbuduje. A on mi znowu zwiększy mi tu turystykę. Tak więc warto. Zróbmy tą szkołę. Nowe badanka. Silnik spalinowy, dobra, czas lotnictwo ogarnąć. Mm, dobra, niech będzie.
Би мөгөөмөр.
Nie ma, nie ma. Tak lekko, łatwo i przyjemnie.
我的朋。
Pogódź się z tym. Ja nie będę was wspierał.
ይህን ሁኔታ አስብበት።
Umowa, ok, jestem za.
እኔ እንደማ
Umowa naukowa może być git. Nie wypowiadam żadnych wojen. Wybaczcie. Hmm, jeśli chcesz atakować Haile Selassie, to się sobie go atakuj sam. Bez sensu. Dobra, wychodzimy na prostą. Przynajmniej na razie. Mam takie wrażenie. Gdzie ja tu jestem? Tu na szóstym miejscu. A, bo no to zadowolenie nasze nie jest jakieś super mega wysokie. Przynajmniej na chwilę obecną. Co tu się? Hutę tu możemy zbudować.
Hmm. Zróbmy hutę i od razu to sobie przyspieszmy, kupując wielkiego inżynier, inżyniera. Big Engineer. Dobra, tu bym chciał... No niech będzie ten wiatrak. Hmm, lećmy dalej. Dobra, co tu się dzieje? Aha, okej. A, mogę im to dać, ale ja wolę coś dla siebie. Hmm, dobra. Ilu jeszcze archeologów musiałbym postawić? Rozejrzyjmy się. E, tu nie ma. Tu już chyba wszystkie wydobyte. Tu wydobyte. Hmm, tu chyba już jest. Tu jeszcze. Nie, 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 nie. Myślałem. Um, tu nie ma, tu nie ma. Tu jest jeden. Tu jest drugi. Czyli co najmniej jeszcze dwóch, tak? Jeszcze dwóch archeologów. Okej, spoko. Jak dla mnie spoczko opcja. Hmm, wszyscy się szykują do wojny, patrzcie. Zauważcie, co się tutaj zaczyna dziać. Wszyscy się mnie pytają, czy się przyłączę do wojny.
Sta oferta non sarà valida.
Tak, możemy zrobić tą umowę handlową, e, naukową, przepraszam. To w tym chyba w teorii powinno przyspieszyć nasze badania nad wynalazkami. Ale nie jestem pewien, czy to w ten sposób działa.
Ungavuma.
Odrzuć. Żadnych otwartych granic. Nadal tutaj się w tej kwestii nic nie zmienia. Dobra, możesz to przyspieszyć. Hmm, tutaj poproszę hotel. Tu zróbcie świątynię. Lecimy dalej. No, ktoś przyjął ideologię, już to mam za sobą ten etap. No ładnie. No, co jest? Zulusi. Dobra. Tutaj hotelik.
Dobrze, tutaj cóż, niech będzie ta szkoła. Co my tutaj mamy? Fabrykę chcą. No dobra, niech będzie. Tu mamy... Hmm, zróbmy bank. Czemu wy tu macie taką brzydką religię? Muszę coś z tym zrobić. Ale nie stać mnie jeszcze. Żeby zrobić tu inkwizytora i żeby tą religię wrogą wypleniać.
Ta oferta no...
Okej. No bo nie podoba mi się ta religia w tym Hanoi. Musimy z nią coś zrobić. Gdańsk ładnie. Szczecin też ładnie. Mm, dobra. Tutaj byśmy potrzebowali szkołę. Okej.
Jak ci się podoba?
Nie podoba. Właśnie w tym rzecz, że mi się nie podoba. Jak tam moi agenci? Ten jest w Warszawie, ten jest tu, okej. O kurde, oni już tu M L R S-y mają. No to to nie wygląda za dobrze. Czemu tyś się obudził? Dobra, tutaj stadion w takim razie. Hotel. I nowe badanka. Co my tu mamy? Tworzywa sztuczne, proszę bardzo. Hmm. O, Wenecja została delegatem. To możemy tu poprzeć. Tego nie chcemy. Dobra. Działajmy. Kurde, znowu zadowolenie mi, smala-, mi zmalało. To mi się nie podoba. Malejące zadowolenie.
No, troszkę mnie to niepokoi.
Jak ci się
No nie, no kurde, co turę będziesz się mnie pytał naprawdę, ziomek. Dobra. Dobra, co my tu mamy? Tutaj stadion leci. Tu niech będzie to obserwatorium. I teraz tak. Tutaj. Tutaj bym chciał sobie kupić inkwizytora. Tak jest. Bo nim potem miasto by i tak przeszłoby na naszą religię prędzej czy później, ale trochę by to jeszcze trwało. Dobrze. Okej, pędzisz tu. No i pięknie, zrobił małą czystkę. Stadionik poproszę. No jak te stadiony zaczną się budować, to myślę, że już powinno być w miarę ok z zadowoleniem.
Ik geloof dat ik iets heb wat u enig belang.
Do uran. Nie chcemy takich rzeczy na razie.
Ich sehe, ihr bewundert mein...
Musimy szybciej robić badania. Nie ma innej opcji. Jestem ciekaw, ile jakie mają przyrost nauki. Mhm. Oni zwiększają koszt nauki miasta. O kurde, jakoś tak, widzicie, nie opłaca się mieć chyba dużego imperium w tej grze. Bo im większe imperium, tym chyba więcej, większe są koszta jego utrzymania. No ale też i większe przychody ewentualne.
Ik geloof dat ik iets heb wat u.
Dobra.
Ich sehe.
No kurde, no, co za babsko. Jak to splądrowany przyjazny szlak handlowy? Kurde. Ale to chyba nie nasz, tylko po prostu czyjś. No dobra, niech będzie. Dobrze, słuchajcie, tutaj będziemy kończyć na dzisiaj. Mam nadzieję, że się wam podobało. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.